No, fajny odcinek, troszkę ciężko na wydmach było, bo gubiliśmy się, ale chyba wszyscy tak samo. W końcu później takie fajne kawałki, gdzie się świetnie jechało. No i te piekielne dziury też były, ale w nie za dużej ilości, także uznać go należy za, porównując do wczorajszego dnia, udany ten odcinek.
Wjechaliśmy na, na wydmę i zakopaliśmy się. Wyjechał samochód za drugiej wydmy. Niestety przy, przy cofaniu e, uderzył w nas, całe auto mamy połamane, e, ale nic się wielkiego nie stało. Potem mieliśmy fajną bardzo drogę, ponieważ jechaliśmy wzdłuż takiego wąwozu i jechaliśmy jak bobsy, tak od lewej do prawej przez dobre dwa trzy kilometry. Naprawdę Filipe mógł prawie dotknąć ręką e, ziemi e, z okna. Fantastyczny O S, bez przygód, bez gubień się, bez kapci. Wyprzedziliśmy dzisiaj bardzo dużo załóg, e, wszyscy fair play. Cieszę się, że mogę z takimi ludźmi jeździć.
Niespokojnie jechaliśmy czysto, samochód dosyć ciężki, więc nie jest wcale łatwo nim jechać, ale, ale się fajnie jedzie, bo jednak było dużo takich normalnych dróg, zakręty, można było coś robić.
Zażegnałem kryzys wczorajszy zmianami amortyzatorów, e, zmianami ustawienia amortyzatorów e, i lepszym nastawieniem, ale ogólnie rzecz biorąc bardzo pozytywnie.